W tuwimowskim wierszu na stacji stoi lokomotywa. W Puszczykowie, przez które przebiega szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego, na stacji kolejowej można powiedzieć, że też ona jest. Na jedynej w Europie czynnej stacji kolejowej będącej własnością prywatną działa w kolejowym stylu restauracja o nazwie Lokomotywa. Czy miejsce i nazwa sprawiają, że serwowane są tutaj szybkie kolejowe dania w stylu znanego wszystkim Warsu, czy też zupełnie coś innego?
Szybko to my się staramy, żeby było. Natomiast no, są to troszeczkę inne dania niż kiedyś w Warsie i kolejowe. Myślę, że czasy są inne, ale są to takie dania bardzo z naszego serducha płynące, więc niektórzy mówią, że nietypowa kuchnia, niektórzy mówią, że oryginalna. No, staramy się, żeby było dobrze, smacznie, zdrowo i tyle.
Pomysły na nowe i wysublimowane smaki Julity w lokomotywowej kuchni mają wielu zwolenników. Tu coś doda, tam dosypie, dodatkowo udekoruje i powstają naprawdę ponętne dania. Nie dziwi zatem to, że na mieście, choć nie tylko, wprost mówią, że kuchnia Julity jest naprawdę dobra. I tutaj pojawiają się ważne pytania. Czy trzeba szkoły specjalne i kursy ukończyć, czy raczej chodzi o ten wewnętrzny dar tworzenia smaków niezwyczajnych?
To się tak ładnie nazywa kuchnia autorska, ponieważ mnóstwo dań wychodzi spod naszej ręki, wychodzi z sytuacji, w której akurat się znajdujemy. Ja nie określę jednej potrawy, która jest naszym hitem, dlatego że mamy kuchnię sezonową i to wszystko się zmienia w zależności od pór roku.
Wsiadając do puszczykowskiej lokomotywy, zjawiskowej restauracji w budynku dawnego dworca kolejowego, prawie przenosimy się w czasie. Kilka pomieszczeń, sal, które wyglądają i są udekorowane jak na prawdziwym starym dworcu, już na samym początku stwarzają klimat do dawnych, kolejowych tradycji nawiązujący. Żeby to zobaczyć, trzeba tutaj przyjechać. Ciekawe, kto odwiedza to miejsce? Sąsiedzi, mieszkańcy Puszczykowa, czy może goście aż z Poznania?
Nasi kochani goście, że tak powiem, są zewsząd, bo te aż z Poznania to jest tak naprawdę bardzo mały kawałek, to wcale nie jest daleko. My jesteśmy trochę na obrzeżach miasta, ale generalnie to jest Rzut beretem, jak to się mówi po poznańsku. I ja myślę, że mamy i przyjezdnych, i miejscowych, i turystów. No generalnie o to chodzi, także się dzieje fajnie.
Jest fajnie, smacznie, sympatycznie i zaskakująco. Julita, jakby było jej mało twórczej, autorskiej, kulinarnej pracy, wymyśliła dodatkowo, jak podawać swoim gościom zjawiskowe słodkości i zdrowie na wynos.
Wekowane dania w słoikach metodą tradycyjną. Ja twierdzę, że zamknięte jest tam po prostu zdrowie. Tam nie ma grama chemii, grama ulepszaczy, żadnych dodatków. Tam są po prostu dania warzywne, owocowe, przetwory wytrawne, jak również słodkie. I rzeczywiście mamy ciasta w słoikach, wypieki w słoikach. Tam są zamknięte ciasta czekoladowe, serniki, babki.
Niesamowite w tym miejscu jest to, że do wszystkich znanych form dojazdu do lokalu tutaj można zafundować sobie wycieczkę na obiad pociągiem. Wysiadasz na peronie przy budynku dawnego dworca i od razu wchodzisz do lokomotywy, do restauracji Lokomotywa. Takie cuda nieczęsto się trafiają.
Atrakcja dla dzieci to na pewno, a dla rodziców jakieś tam wspomnienia też. Zresztą to jest na tyle ciekawe miejsce, że odwiedzają nas goście, którzy pamiętają ten budynek, który funkcjonował jeszcze jako dworzec. I wtedy to są bardzo ciekawe historie i wspomnienia.
Bo o te wspomnienia i zachowanie dziedzictwa, przekazując środki finansowe, zadbał m.in. powiat poznański, wspierając rewitalizację i remont budynku dworca w Puszczykowie. Dzięki temu można o puszczykowskiej lokomotywie, o dworcu i ogólnie o tym miejscu powiedzieć właśnie tak.
Dla mnie to jest niesamowite, bo to jest historia, to miejsce nie jest, ono ma duszę. Po prostu najnormalniej w świecie, jak to się mówi, ma duszę i to jest fajne.
Na dwóch lub czterech kołach, pieszo, autobusem, tramwajem, na hulajnodze czy rowerze, zawsze i bez problemów można z powodzeniem dotrzeć do kilkudziesięciu obiektów szlaku kulinarnego Smaki Powiatu Poznańskiego. Na tej mapie renomowanych smakowo miejsc jest lokomotywa w Puszczykowie, do której można dodatkowo pod same drzwi restauracji dojechać po poznańsku baną, a dla turystów jeździ tutaj pociąg. I najprzyjemniejsze jest to, że zanim rozsiadając się wygodnie, by za chwilę próbować, drodzy goście, niepoznanych dotąd smaków Julity, od samych drzwi powitani będziecie uśmiechem i
Serdecznie. <laughs>